Witam wszystkich. Głodni? Jak tak, to proponuję najpierw coś zjeść, a potem dopiero wziąć się za lekcję, bo dzisiejsza lekcja będzie właśnie o jedzeniu. Tekst lekcji oraz cały kurs do pobrania i słuchania, na przykład podczas spaceru, znajdziesz na naszej stronie w w w kropka lets go polish kropka com. Zaczynamy! Dzisiaj na śniadanie będą jajka i tosty. Co dzisiaj będzie na śniadanie? Jajka i tosty. Dzisiaj na śniadanie będą jajka i tosty. Kiedy będą jajka i tosty? Dzisiaj na śniadanie. Jajka i tosty będą dzisiaj na śniadanie. To pierwszy posiłek dzisiaj. Czy to prawda, że dzisiaj pierwszym posiłkiem będą jajka? Tak, to prawda. Dzisiaj pierwszym posiłkiem będą jajka i tosty, bo śniadanie to pierwszy posiłek. Czy śniadanie to drugi posiłek? Nie. Śniadanie to nie jest drugi posiłek. Śniadanie to pierwszy posiłek. Czy jutro na śniadanie będą tosty i jajka? Nie, nie jutro. Dzisiaj na śniadanie będziemy jeść jajka i tosty. Kto będzie jadł jajka na śniadanie?
My. My będziemy jedli jajka, bo dzisiaj na śniadanie są jajka i tosty. Kto dzisiaj będzie jadł tosty? My. My będziemy jedli tosty, bo dzisiaj na śniadanie są jajka i tosty. Na obiad będzie zupa i makaron. Czy na obiad będzie pizza i makaron? Nie, na obiad nie będzie pizzy. Na obiad będzie zupa i makaron. Czy na pierwsze danie będzie zupa? Tak, na pierwsze danie będzie zupa. Obiad będzie z dwóch dań. Na pierwsze danie będzie zupa, a na drugie danie będzie makaron. Czy makaron będzie na pierwsze danie? Nie. Makaron nie będzie na pierwsze danie. Makaron będzie na drugie danie. Zupa będzie na pierwsze danie. Ile dań będzie na obiad? Dwa. Na obiad będą dwa dania. Na pierwsze danie będzie zupa, a na drugie danie będzie makaron. Co będzie na pierwsze danie? Zupa. Na obiad jako pierwsze danie będzie zupa. Co będzie na drugie danie?
Makaron. Na obiad jako drugie danie będzie makaron. Po obiedzie będzie ciasto. Co będzie po obiedzie? Ciasto. Po obiedzie będzie ciasto. Ciasto będzie na deser. Czy na deser będzie makaron? Nie. Na deser będzie ciasto czekoladowe. Jakie ciasto będzie na deser? Czekoladowe. Na deser będzie ciasto czekoladowe. Czy na deser będzie sałatka? Nie. Na deser nie będzie sałatki, tylko ciasto czekoladowe. Na kolację będą kanapki z kiełbasą. Czy na kolację będzie pizza? Nie. Na kolację nie będzie pizzy. Będą kanapki z kiełbasą. Co będzie na kolację? Kanapki z kiełbasą. Na kolację będą kanapki z kiełbasą. Z czym będą kanapki? Z kiełbasą. Kanapki będą z kiełbasą. Jako ostatni posiłek zjemy kanapki z kiełbasą. Czy kolacja to ostatni posiłek? Tak, kolacja to ostatni posiłek. Na ostatni posiłek zjemy kanapki z kiełbasą. Czy na kolację zjemy kanapki z jajkiem?
Nie. Na kolację zjemy kanapki z kiełbasą, nie z jajkiem. Janek jutro idzie do restauracji na frytki i hamburgera. Gdzie jutro idzie Janek? Do restauracji. Janek idzie jutro do restauracji na frytki i hamburgera. Co będzie jadł jutro Janek w restauracji? Frytki i hamburgera. Janek idzie jutro do restauracji i będzie jadł frytki i hamburgera. Kto idzie jutro na frytki i hamburgera do restauracji? Janek. Na frytki i hamburgera do restauracji idzie jutro Janek. Czy Janek będzie jutro jadł pizzę? Nie. Janek nie idzie na pizzę. Janek idzie na frytki i hamburgera. Na co idzie jutro Janek? Na frytki i hamburgera. Janek jutro idzie na frytki i hamburgera do restauracji. Zosia i Ania idą jutro do restauracji na pizzę i sałatkę. Czy Zosia i Ania idą jutro na frytki i hamburgera? Nie. Zosia i Ania idą jutro na pizzę i sałatkę. Nie na frytki i hamburgera. Na frytki i hamburgera idzie Janek. Gdzie idą jutro Zosia i Ania?
Do restauracji. Zosia i Ania idą jutro do restauracji. Czy Zosia i Ania będą jadły pizzę w domu? Nie. One będą jadły pizzę w restauracji. Na co Zosia i Ania idą do restauracji? Na pizzę i sałatkę. One jutro idą do restauracji na pizzę i sałatkę. Co będą one jadły w restauracji? Pizzę i sałatkę. One jutro będą jadły w restauracji pizzę i sałatkę.